Czwartek, czternasty dzień lipca, Krzysztof Bąk, witam i zapraszam na informacje telewizji Odra. Najważniejsze tematy dnia. Policjanci zarekwirowali papierosy warte sześć milionów złotych.
Nielegalnie sprowadzane papierosy trafiały zza wschodniej granicy. Okazało się, że suma strat Skarbu Państwa wynikających z tego typu działalności w tym przypadku sięgła prawie sześciu milionów złotych.
Powracamy do tematu uciążliwego sąsiada z ulicy Lipowej.
Prowadzimy rozmowy z, z firmą, która, która wykona, posprząta w tym lokalu.
I należy jak najszybciej podjąć kroki, aby ten lokal doprowadzić do odpowiedniego stanu i żeby mieszkańcy sąsiednich lokali mogli normalnie żyć.
Grupa archeologów pracuje w podgorzowskim Gliniku.
Spodziewamy się odkrycia jakichś ciekawych faktów historycznych, które miały miejsce właśnie w tym terenie.
Trafiliśmy na wał tego grodziska. Rysują się w tej chwili już konstrukcje takich rusztów drewnianych.
Blisko sześć milionów złotych warte były papierosy bez polskich znaków akcyzy. Nielegalna kontrabanda trafiała do nas zza wschodniej granicy i rozpowszechniana była na lokalnych bazarach. Zarzuty w tej sprawie usłyszały dwadzieścia dwie osoby. Grozi im kara nawet do pięciu lat pozbawienia wolności.
Policjanci z Komendy Wojewódzkiej w Gorzowie zajmujący się zwalczaniem przestępczości gospodarczej w tych dniach ukończyli bardzo ciekawą sprawę, którą prowadzili od dłuższego czasu. Wiąże się ona w sumie z zatrzymaniem kilkudziesięciu osób trudniących się rozprowadzaniem na naszym terenie, na terenie województwa lubuskiego nielegalnych papierosów. Okazało się, że organizatorem tego procederu było dwóch mężczyzn z okolic Żar. Mężczyźni ci organizowali zarówno przerzut papierosów na nasz teren, jak również organizowali również drogi zbytu. Te papierosy trafiały następnie do bazarów, a tutaj już do pojedynczych detalicznych odbiorców. Okazało się, że ujawnienie tej całej procedury, tych wszystkich osób nie było takie proste. Policjanci musieli wiele pracy w to włożyć, ale efektem jest przedstawienie w tej chwili w sumie prawie czterdziestu zarzutów związanych właśnie z tego typu działalnością. W tej sprawie właśnie zakończyło się postępowanie, niebawem trafi akt oskarżenia do sądu. Przypomnę również, że tego typu działania, działania operacyjne są udziałem policjantów nie tylko w Komendzie Wojewódzkiej, ale również w każdym z powiatów tego typu komórki prowadzą taką właśnie działalność. Nielegalnie sprowadzane papierosy trafiały zza wschodniej granicy. Okazało się, że suma strat Skarbu Państwa wynikających z tego typu działalności w tym przypadku sięgła prawie sześciu milionów złotych. Policja, prowadząc swoje czynności, zabezpieczyła na poczet grzywien, na poczet postępowania mienie znacznej wartości, które należało do sprawców tego procederu. W sumie zabezpieczyliśmy nieruchomości, pojazdy o wartości około ośmiu milionów złotych, a więc jest to na pewno niebagatelna kwota.
Powracamy do tematu uciążliwego sąsiada z ulicy Lipowej w Gorzowie. Przypomnijmy, w jednym z mieszkań tuż przy nowoczesnym stadionie żużlowym znajduje się pijacka melina. O pomoc w rozwiązaniu sprawy zwrócili się do nas sąsiedzi, którzy mają dość smrodu wydobywającego się z lokalu. Po naszej interwencji sprawą zajął się sanepid i administracja.
Czy na chwilę obecną zostało zlecone, tak jak obiecałem, dezynfekcja. Została ona już wykonana. Po dokonanej dezynfekcji w tej chwili już prowadzimy rozmowy z firmą, która, która wykona, posprząta w tym lokalu. Na pewno jutro zaczną to sprzątać i o ile zdążą jutro, to będzie to jutro wysprzątane, natomiast jeżeli nie, to na pewno do piątku już ten lokal będzie wysprzątany, także no już nie będzie tego problemu.
Ludzie, z którymi rozmawialiśmy, boją się, że wybuchnie tam epidemia. Czy mogłoby tak dojść, gdyby ta sytuacja się nie zmieniła?
No jeżeli by taki stan się dłużej utrzymywał, nie można tego wykluczyć ze względu na, na te resztki jedzenia, na fekalia oraz na owady, które, no, jak wiemy, przenoszą choroby. Także nie można tego wykluczyć i należy jak najszybciej podjąć kroki, aby ten lokal doprowadzić do odpowiedniego stanu i żeby mieszkańcy sąsiednich lokali mogli normalnie żyć.
Co zrobić, żeby ta sytuacja się nie powtórzyła?
Tak naprawdę, tak jak mówiłem, lekarstwa na to nie ma. Jedyną możliwością jest eksmisja tego pana do innego lokalu. Bo możemy tego pana dalej pouczać, tak? Możemy dalej nasyłać straż miejską, wzywać policję, natomiast no nie mamy, tak jak powiedziałem, wszelkie kroki prawne, które żeśmy mogli wykonać, już żeśmy wykonali. W tej chwili tylko i wyłącznie Wydział Spraw Społecznych może wskazać temu panu inny lokal socjalny, natomiast no, problem tego pana nie zniknie, tak? W tej chwili jest na tym lokalu socjalnym i robi to, co robi. Zostanie mu wskazany inny lokal socjalny i nikt, nikt nie ma gwarancji, że ten problem mieszkańców z Lipowej nie zostanie przerzucony na mieszkańców innej ulicy, tak? Bo zostanie przeniesiony do innego lokalu i tam może robić te same rzeczy. Jedynym tutaj możliwością jest zmiana prawa, która pozwoli na, ale to już też ani miasto, to już sprawa Sejmu, które pozwoli na to, żeby takie osoby mogły być eksmitowane na bruk, tak? To jest, no, Ja rozumiem różne sytuacje, są różne sytuacje, się zdarzają, materialne i bytowe mieszkańców. Lokale socjalne są po to, żeby pomagać ludziom, którym się w życiu nie powiodło z takich czy innych względów. Natomiast osoby, które notorycznie nie płacą i zatruwają życie innym, no w takiej sytuacji, no przykro tak powiedzieć, ale powinny być wyrzucone na bruk, ponieważ one żyją kosztem w tym momencie innych, o ile jeszcze zrozumiałe jest, że należy ich pomagać wtedy, kiedy im się nie powodzi, natomiast kiedy już e, żadnej pomocy praktycznie nie chcą i, i robią tak, jak robią, bo widać w reportażu, jak wyglądała sytuacja w tym mieszkaniu, no to jedynym rozwiązaniem jest eksmisja na bruk, która niestety na chwilę obecną jest niemożliwa.
Brama pomnik, pod którą trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku zajechał czołg, będzie symbolem obchodów trzydziestej rocznicy wybuchu stanu wojennego. Brama stanie przed byłymi zakładami mechanicznymi Ursus, czyli na terenie dzisiejszego gorzowskiego rynku hurtowego. Solidarność, która organizuje uroczystości, planuje zaprosić ponad tysiąc osób.
Żeśmy znaleźli fotografię z trzynastego grudnia. Tak wyglądała właśnie brama stilonowska w dniu trzynastego grudnia i ona będzie motywem upamiętnienia tych uroczystości jako y, pomnik przed bramą, y, przed halą wtedy, gdzie wjechał czołg i rozbił strajkujących. To jest projekt jeszcze nie do końca zaakceptowany, ale właśnie nad nim pracujemy i to nie jest wersja ostateczna, gdyż trzeba uhonorować, na, chcemy na dużym kamieniu, na płycie, która nam się marzy, nie brązowej, nie z brązu, nie z, ale z żeliwa, gdyż odlewnia żeliwna, Ursus Stary, uhonorować wszystkich pracowników ośmiu zakładów, które w tym dniu podjęły strajk. Odbędzie się to wszystko o godzinie, już mamy ustalone, szesnastej, trzynastego, no dzisiaj na placu targowym przed halą.
Czyli tam, gdzie wtedy trzydzieści lat temu wjechał.
Czołg wjechał i kordony policji z ZOMO, milicji i ZOMO otaczały zakład, bo jak wiemy, czołg wjechał, czołg wjechał od strony Jerzego, od tyłu i skręcił, dlatego brama jest tylko symbolem, tu są trzy żądania, które, które zostały wystawione przez pracowników, przez związkowców i to chcemy pokazać, to chcemy, żeby tam zaistniało przed tą bramą. Oczywiście dokończymy ten projekt architektonicznie, pójdziemy do Urzędu Miasta w celu zatwierdzenia, poproszenia o miejsce. Staramy się i symbolem wszystkiego byłby czołg T pięćdziesiąt pięć, który, który by wjechał, który wjechał wtedy i on by miał stanąć przed tą halą. Miejsce jest, chociaż no będzie problem, gdyż tam dużo medii idzie pod ziemią.
Ale jeżeli nam się nie uda zdobyć tego czołgu, to chociaż będziemy prosić w projekcie i prosić, że gąsienice będą rozprowadzone i doprowadzone do hali jako symbol yy, zakończenia tego pomnika, ale też symbol wjazdu czołgu do i rozwalenia tej bramy i wjechania na halę. Powstała książka o strajku pod tytułem Odblokować zakład, strajk w zakładach mechanicznych Gorzów w Gorzowie Wielkopolskim w dniach piętnastego szesnastego grudzień osiemdziesiąt jeden. Jest to geneza, przebieg i następstwa. Oczywiście napisał to pan Rymar. Do tego będzie dołączonych około dwudziestu do dwudziestu pięciu zdjęć i ta książka też się ukaże przed rocznicą.
W podgorzowskim Gliniku archeolodzy badają pozostałości po wczesnośredniowiecznym grodzie. Stanowisko to zostało rozpoznane przed wojną. W latach osiemdziesiątych minionego wieku jego lokalizację potwierdzili polscy archeolodzy, jednak do tej pory nikt nie prowadził tutaj prac. Naukowcy z Poznania jednak jako pierwsi podjęli to wyzwanie.
Wykopaliska trwają już dwa tygodnie, jeszcze dwa tygodnie będą trwały. Spodziewamy się odkrycia jakichś ciekawych faktów historycznych, które miały miejsce właśnie w tym terenie. Dla nas jest to bardzo ważne odkrycie, ponieważ od niedawna Polacy zasiedlają te tereny, mamy mało informacji o historii. Chcielibyśmy się dowiedzieć przede wszystkim tego, co tu się działo, kto zasiedlał te tereny, jaka kultura, jak ci ludzie żyli i takie właśnie badania pozwolą poznać historię. Mam nadzieję, że nie są to ostatnie badania. Jeżeli fachowcy stwierdzą, że warto tu dalej kopać, dalej badać ten teren, to w przyszłym roku myślę, że również będziemy takie badania realizować.
Trafiliśmy na wał tego grodziska. Rysują się w tej chwili już konstrukcje takich rusztów drewnianych, które służyły umocnieniu tej, tej konstrukcji. One były przysypywane piaskiem. Jest tutaj dosyć dużo materiału ceramicznego, które potwierdza mniej więcej chronologię tego, co, co się spodziewano. A dlaczego tutaj? No widać wyraźnie, że teren jest płaski, a to wyniesienie, na którym stoimy, jest sztucznym wyniesieniem. W związku z tym spodziewano się, że mogło to być wyniesienie związane z działalnością człowieka. Forma jego sugerowała właśnie takie, takie, taką formę wału wczesnośredniowiecznego.
To miejsce jest wyjątkowe. Ja od lat zastanawiałem się, dlaczego w tak płaskim terenie nagle wyrasta górka. Okazało się po konsultacjach z pracownikami Muzeum Lubuskiego, które również z nami współpracuje, że było tu grodzisko. To grodzisko zostało zinwentaryzowane, natomiast nigdy nie zostało dobrze zbadane. No i dlatego te badania właśnie akurat tutaj. Dla nas jest to niesamowita atrakcja i, i mam nadzieję, że właśnie tej historii się dowiemy ciekawej.
Na pewno ten teren był bardzo podmokły, to świadczą o tym również te elementy, które znajdujemy, dużo skorup ślimaków, dużo takich elementów, które świadczą o tym, że ten, ten teren w tej chwili jest sztucznie osuszony. Dlatego też tutaj ulokowano się. To, na, to miejsce najprawdopodobniej było takim naturalnym miejscem podmokłym, obronnym już w samym, w samym takim założeniu. A być może znajdowała się tutaj jakaś piaszczysta łacha, lekkie wyniesienie, które wykorzystano w celu założenia tutaj swojej osady, umocnienia takiego bardziej obronnego.
W Miejskim Ośrodku Sztuki grupa około czterdziestu dzieci maluje, rysuje, bawi się w teatr. Jednym słowem twórczo spędza czas. Wszystko za sprawą tak zwanych wakacjo imaginacji, czyli prościej mówiąc wakacyjnych zajęć zorganizowanych w mieście. Codziennie przez dwa tygodnie najmłodsi wezmą udział w rozmaitych zajęciach, a w soboty wszystkie dzieci mogą uczestniczyć w warsztatach plastycznych.
Codziennie mamy około trzydziestu siedmiu osób na zajęciach w dwóch grupach. I codziennie te osoby mają zajęcia z kim innym. Zaczęły od zajęć teatralnych, plastycznych, miały zajęcia fotograficzne. Dzisiaj kontynuujemy zajęcia plastyczne. Czeka je jeszcze spotkanie z tancerką i z muzykiem. Zajęcia trwają przez dwa tygodnie. W tym tygodniu mamy dwie grupy, w następnym tygodniu mamy dwie kolejne inne grupy i też jedna grupa dzieci starszych, dziesięć dwanaście lat, trzy grupy dzieci młodszych, siedem dziewięć lat. Natomiast w soboty zapraszamy wszystkich chętnych, którzy chcieliby tutaj z nami spędzić czas. Przez trzy godziny odbędą się warsztaty plastyczne, na które nie są potrzebne żadne zapisy. Ponieważ te dzieci, które są teraz z nami i będą od poniedziałku, w następnym tygodniu zapisały się wcześniej na zajęcia i dlatego biorą w nich udział.
Dzieci uczestniczą w takim warsztacie plastycznym, ogólnoplastycznym. Budujemy wioskę, która jest zainspirowana jednym z, z artystów abstrakcyjnych, Pietem Mondrianem. Z figur geometrycznych będą budować pewnego rodzaju historię, która stworzą pewnego rodzaju język, w którym opowiedzą po prostu jakieś swoje historie. Powstaną namioty, powstanie taka wioska, stworzą również swoje stroje i dzisiaj z tych figur, z brył geometrycznych stworzą zwierzęta, które zamieszkają po prostu w tej wiosce.
Mamy śrubki i tutaj coś rysujemy z, nim, z nich.
Co narysowałaś?
Buźkę. Uśmiechniętą.
Bo ja napisałam swoje imię i serduszko narysowałam.
A zna, znaliście taką technikę, że tak się kiedyś zdjęcia robiło?
Znaliśmy jeszcze. Nie, zna, nie znaliśmy.
Teraz tylko aparaty cyfrowe, a kiedyś tak, tylko tak się robiło zdjęcia.
Tak, tak. Mm, Tak.
A co najbardziej? Na razie bierzesz udział w zajęciach fotograficznych. W jakich jeszcze brałaś udział?
W plastycznych i teatralnych braliśmy udział.
Tematem są klisze. Przez taki, w taki sposób chcę dzieciom przybliżyć stare techniki, czyli takie klasyczne techniki fotograficzne. Wszystkie dzieci miały zrobione zdjęcie.
średnioformatowym aparatem na negatywie czarno-białym. I teraz na tym negatywie rysują, rysują różne rzeczy, lekko go niszczą, ale to jest taki jakby atrakcyjniejszy sposób na poznanie fotografii tej klasycznej. Te negatywy potem trafią do ciemni, którą będzie, mamy tutaj zaaranżowaną, i dzieci będą po prostu wywoływać czarno-białe zdjęcia. Jest zupełnie coś nowego, bo, bo te dzieci już urodziły się w erze fotografii cyfrowej, więc to jest zupełnie coś, coś dla nich takiego nieznanego, aczkolwiek pewnie gdzieś to się tam jeszcze przewija, ta fotografia klasyczna. No do tego dochodzą takie manualne zajęcia, więc, więc wszystkie dzieci chyba z zainteresowaniem takie rzeczy robią.
Tą wakacyjną wiadomością kończymy dzisiejsze wydanie informacji. Na kolejne zapraszam jutro o stałej porze. Do zobaczenia.